Gramy u siebie, jak to się mówi.
U, u nas są trytytki, tu są zipy, wiesz?
Eee, macie to nagrane? To jest najładniejsza bramka, jaką strzelił Górniku Zabrze.
Zarzuć coś.
Daj przysłowie jakieś.
O, graliśmy z Norbim w przysłowia od trzech dni.
Albo trzy słowa ci dam do freestylu.
Nie, nie, w to nie umiem. Ale graliśmy w przysłowia z Norbim od trzech dni i, i dzisiaj się już zaczynają powtarzać, więc nie jest z nami dobrze.
A jak się gra w przysłowia?
No po prostu wymyślasz przysłowia. Dobry w to jesteś?
Wymyślasz?
No, bo u mnie w domu rodzinnym od dziecka mi ojciec truł właśnie przysłowiami całe życie i ja jestem, uważam, mega mocny w to, a... No a jednak się okazuje, że nie, bo trzy dni i koniec, nie? I już kreatywność mi nie pozwala po prostu wymyślić nowych.
Ale to zarzuć jakieś takie epickie, które ci siadło. Bo ja chcę sprawdzić, to jest jakby wymyślone przez ciebie całkowicie?
Nie, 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 no to są normalne przysłowia, nie? Tu masz takie, wiesz, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz i tak dalej, nie?
Aha. Czyli szukasz takich unikatów po prostu.
Znaczy możesz, możesz coś zapodać, to ci powiemy, czy było, czy nie.
E, jak coś się zgubi, nie wiem, czy to jest przysłowie, ale mówi się, że diabeł ogonem to nakrył.
Nie, wydaje mi się, że to nie jest przysłowie, ale z diabłem ogółem jest do, dużo, nie?
A.
Bo z diabłem masz y, ten, ciekawość, pierwszy stopień do piekła, w sensie to z piekłem, nie? Co jeszcze było z piekłem, Norbas?
Mhm.
Z piekłem?
No?
Chyba tylko to.
<laughs> Nie, na pewno nie. Było trochę więcej, ale już mamy trochę przyprany beret tym i... <laughs> I ten, i ciężko już wymyśleć, nie?
Jest praca to praca, grill to grill.
Grill? Będzie grill jakiś?
Co?
Powiedziałeś, będzie, jest praca to praca, jest grill to grill?
Po sezonie, po sezonie.
A. Dzisiaj treningi indywidualne będą?
No dzisiaj chyba po południu będzie jakiś trening taki dla, dla młodych, że tak powiem. No, my tam na pewno pojedziemy.
O.
Bo wczoraj chłopaki zapomnieli butów i dzisiaj przez to jest trening właśnie.
Bartek, to ty na to? Tak, tak było? Potwierdzasz?
Tak?
Dawaj, Olo.
No nie no, nie ma cię. Myślisz, że co, nie masz rękawic?
Wake up, ej, tu!
Od razu ładniej z naszymi barwami.
No wiesz, skoro przyjechały z nami, to trzeba je powiesić.
No, pięknie to wygląda.
Brakowało pasków wcześniej, dziś paski dojechały.
Gramy u siebie, jak to się mówi.
U, u nas są trytytki, tu są zipy, wiesz?
<laughs> Z dipy.
A tu centrum, tak. Brawo, Lukas. Macie to nagrane? To jest najładniejsza bramka, jaką strzelił w Górniku Zabrze.
Jak oceniasz formę Szali?
Nie no, to chłop jest w formie.
Wraca wielki Szali.
Szali wraca, będzie maszyna.
No, dobrze wygląda, co?
cztery pięć bramek w sezonie będzie.
W sezonie? I asysty.
No to zobaczymy, nie?
Ale dobrze się, dobrze się goi.
Ale... Nie no, jest maszyna, idzie, zobacz go.
A, idzie.
Przygotowany.
Ale zielony nie skoczysz, co?
No, zielony! No!
No nie skoczysz, nie ma szans, zielony.
Dawaj!
Pod wyświetlenia.
Gdzie wchodzimy, Bartek?
Zielony albo skok na bombę, albo ta przewrotka do sieci.
dwa metry, dwa metry trzydzieści siedem około.
O, takie małe kamyczki są.
Co? No to można na bombę skoczyć.
Bardzo zimny?
Jest maszyna!
Cena! O, na opalanko!
Jest maszyna nasza!
Nie wiesz się, nie wiesz się.
Ale dobrze te ramiona się opaliły jeszcze na.
Rolnik szuka żony.
Suzuki! Last jump Górnik! Last jump Górnik!
Nigdy nie miałem z akrobatyką za dużo wspólnego, nie?
Jakieś takie proste podwójne salto, no.
Ja zrobię tak, żeby zabolało po prostu, po ludzku, nie?
Na kota.
Tak.
I don't push, bro. You have to jump. Bro, bro, come, you do it. You can do it, bro. Three, two, one. Three, two, one. Ale wybij się do góry, jakiś fikołek zrób i potem na główkę.
No i rozpędź się i tą przewrotkę zrób.
Two, one.
Ktoś będzie, Na rękach!
O, zielony na rękach! Na rękach! No spróbuj przecież, to jest łatwe!
Uciekła mi, uciekła!
No,
Nowe profilowe.
Yes, yes. Boom! And the other one with the back.
Thank you, bro.
Boom!
Dobra, nie wiem.
No dobra, nie boję się. Zacisnę jak coś. Ale, ale, moja. Ale napiąłem trochę.
Mnie ciekawiło ostatnio, jak widziałem, że zrobiłeś nowy tatuaż.
No.
Takie miejsce, w którym się zakłada rękawice. Jak ty to nie grałeś przez ileś czasu?
Yy, no ty, tydzień czasu miałem przerwy, a później grałem w takim rękawku przez chyba tydzień.
A, żeby nie przechodził
no, I teraz cały czas sobie smaruję i normalnie z tym gram, więc nie ma problemu, nic się z tym nie stało.
No to już później nie boli, nie?
No, mogę pokazać. No nie, nie, już skóra zeszła, ta pierwsza, teraz tylko smaruję, jest okej.
Cała ekipa z Akademii.
Thank you.
Jak byście się tu znaleźli z Łazisk?
No, przejazdem.
<laughs> Trochę daleko.
No troszeczkę tak, no ale...
A jesteście na wakacjach?
No na wakacje, do Włoch jedziemy.
A, po drodze.
No. No tak przejazdem. No. Nam się udało.
No, ale fajnie, fajnie. Czy jeszcze długa droga, tak teraz? Ile godzin wam zostało?
cztery i pół.
cztery i pół. No ale to już bliżej niż dalej.
No dokładnie tak jest.
Super.
A dokąd jedziecie, do Włoch?
Do Włoch, do Gardy, nad Gardę jezioro.
Mm.
Fajnie. A tutaj ile jechaliście?
Znaczy my zatrzymywaliśmy się w Salzburgu.
A, czyli w zasadzie teraz taki tutaj macie pit stop i, i dalej.
Tak jest.
Super, fajnie. Miło było spotkać, dziękujemy.
No to, aha, no ale to jedni grają w tenisa, jedni trenują, nie?
No, dlatego jedni jadą na tenisa, jedni idą w góry, a jedni trenują.
no. No właśnie. Ja wiedziałem, to jak jest podzielone. Mamy dwóch tenisistów ze sztabu.
Trzeba No tak.
Ten dzień oni muszą wykorzystać na pewno.
Trzeba
Po to rakiety oszczyli.
Chodzić do szkoły i nie rzucać w szkołę kamieniami, nie?
No właśnie. Dobrze, odłożę trochę komputera. Siedzi na tym komputerze cały dzień.
No Guliemu pokażę, Guli, zobacz, pokażę ci, jak to wygląda.
Droga na szczyt?
Czekaj, Erik. Nie, nie, ja mam tylko zdjęcie ze szczytu, zobacz. Później to wygląda tak. Jak wchodzimy i na samym szczycie ci wrzucę zdjęcie, nie?
I teraz wkleimy tutaj, jak jest i jak już jesteście u góry.
Erik. Znaczy biały jest tak biały, go nie widać. <laughs> Erika dorysuje, nie?
A, a Norbi idzie z wami?
No jasne, że tak.
Czyli ta sama ekipa, tak? Ale jeszcze raz i...
Nie no, jeszcze, jeszcze raz idzie i chyba Peter, nie?
No ale kurna to...
To wrzućcie na grupę, ja tu umieszczę w tym momencie.
Ale to jutro węgiel, wóz z węglem, co?
Przestań, młodzi biegać nie umieją. Zobacz, jak testy wypadły fizyczne.
Tak?
Młodzi najgorsi.
Dalej jesteś w gazie?
Tutaj dziadku. No.
A ty dobrze wyglądasz na testach, nie?
Tak, biegać to jest łatwo, nie?
Gorzej jak się piłka pojawia.
No. Gdzie u mnie nie, ale u innych, nie? Zielony, zielony. Ej, ej, czekaj, czekaj, daj, chodź, zielony, chodź no, chodź no. Kamera cię prosi, chodź, a ty lubisz, chodź, chodź.
Lubi, lubi, już, już był dzisiaj.
Chcieliśmy ten, bo wczoraj tam...
sto procent coś niemiłego, bo jak Olo mi coś mówi, to zawsze niemiło.
Nie, nie, nie. Wczoraj był... Wczoraj ta kamera na żywo była i po prostu fani się pytają, żebyś wyjaśnił tą <laughs> przewrotkę, co zrobiłeś na swojej połowie.
A ja już, ja już się tłumaczyłem i nie będę się powtarzał, nie będę się powtarzał, no.
Ale powiedz, no ja wiem, że Zlatan tak robi.
Widziałem kiedyś takie coś w internecie, mówię, <laughs> jest odpowiedni moment do tego, żeby to zrobić i wykonałem taki trik, nie?
No, a, a Guli to umie skleić dobrze, że, że na bramkę leci.
No. Tak?
Zla, Zlatana wstawię.
No to jakbym mógł prosić, to, to proszę o taki filmik.
Nie, no ale Guli, jakbyś go przesunął tą przewrotkę tak pod szesnastkę i obok bramki?
Tak. No to na, bia- na zielonym by się dało przesunąć. W sensie na
No,
No i
zielonym,
no i
mamy to.
na
jest gol, no i brawo,
No i dziękuję.
zielonej murawie.
dzięki.
Jak się czujesz w szatni bez Parejo? Jak bardzo gigantyczne jaja, które pokazujesz w najtrudniejszych momentach, <laughs> przeszkadzają w bieganiu i treningach. Głowa nie bolała na drugi dzień po weselu, natomiast no tak, wesele troszkę się przedłużyło.